Ochota na, na wszystko, po prostu zakupiłem wszystko, będzie test. Ayran, jest tutaj mleko zsiadłe polskie, maszlanka, kefir tej samej firmy. No i jest moszny, który już zapija smak gówna z ryja, żeby mieć czysty smak blaku.
Dobry.
Zaczynamy od ajranu. Oczywiście będzie szybki film, bo szybko to wypiję razem z mosznym, później on będzie po mnie, będziemy dyskutować. Kwaśne, smakuje jak takie mleczko zakwaszone. Jest bardzo delikatne, kwaśne yy, i jest też bardzo płynne. Przejdziemy teraz do mleka zsiadłego. Jest równie kwaśne, natomiast bardziej gęste i czuć, że fermentowało i jest to bardzo przyjemne. Yy, maszlanka. Uff, o, to jest zapachu, w sumie jeszcze dogram. Mm. Jest to bardziej zbliżone do ajranu, natomiast jest to coś pomiędzy mlekiem zsiadłym a ajranem. Mm, ja bym wybrał mimo wszystko ajranu, natomiast maszlanka jest dla takich słabia, słabiaków, którzy boją się prawdziwego kefiru albo mleka zsiadłego. Uuu, znany smak. No, gnije. Czuć, że gnił. Jest trochę gęsty. Jest posmak gówna na końcu. Już naprawdę <laughs> z takiej obory jakby wyszedł. Jest trochę, no, za gęstością jest podobny do maszlanki, natomiast jest lekko gęściejszy. Jest, jest słodszy. Najsłodszy z tego zestawienia i najmniej kwaśny. Mm. No. A zapachem? Dobra, coś z zapachu. Zaczniemy od... A chuj, zaczniemy od ajranu. O, pach, pachnie jak smakuje. No pachnie to jak z obory. A to? To też jak z obory, ale trochę gorzej. <laughs> A to? Jak z obory, ale to jest tak średnio.
<laughs> Jeszcze gorzej.
<laughs> Jeszcze gorzej. Ale jeszcze gorzej.
<laughs> To teraz ja?
Krowa chyba tam nasrała, nie kurwa.
Dobrze, ja też sobie Oj, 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 oj.
Raz.
O, właśnie, tak? Pozwolę sobie usiąść. Zrobię to szybko, ponieważ muszę iść zaraz. Teraz tak, zrobimy tak.
Tak, ja też muszę iść.
Jest tu ayran. Pachnie ładnie.
No, akurat najlepiej pachnie, bo gównem nie wali, nie?
Bardzo taki delikatny w smaku, bardzo dobry. No, brałbym go w sumie. Dobrze, teraz czas na... co to jest? Mleko zsiadłe.
Mleko zsiadłe. Z gównem.
Pachnie... Nie pachnie.
Nie pachnie?
Nie pachnie. Nie, trochę pachnie, ale delikatnie.
Włóż tam nos.
Ale tak... No.
No jak jest gęste, czuję taką galaretę na języku. W smaku równie łagodne, trochę kwaśniejsze od ajranu. Ale ja bym wybrał właśnie ajrana też tutaj. Z tego zestawienia.
No tak, ogólnie przegrało to mleko.
Następnie, następnie maślaneczka.
Przegrało.
O, teraz poczułem. No pachnie delikatnie, delikatnie tak. Jakby mnie ktoś muskał po prostu po wewnętrznej ścianie nosa yy, gównem.
<laughs> No kurde.
<laughs> A smakuje, no ale rozpływa się w ustach. Ale jest za delikatne. Ja po prostu, ja lubię takie mocne smaki. Teraz tutaj mój faworyt teraz następuje kefirek. On jest po prostu najlepszy na świecie. Jak go powącham, to aż czuję, że, że ma moc, nie? Wiecie, o co chodzi? Teraz tak. Oj, to jest ten smak, no. To jest ten smak po prostu, no bardzo dobry, chociaż z tego zestawienia to jednak wygrywa pan Ayran. Ale nie jest mój, więc muszę wypić ten kefir. Najpierw sobie, a tu nawet patrz, zaprezentuję, tylko poczekaj. Tutaj wygrywa pan Ayran, następnie jest kefirek, następnie jest maślaneczka, no i jest mleczko na końcu.
Ja jednak, ja bym, ja bym zrobił tak, że jednak bym zamienił te dwa, bo maślanka jest bardziej rzadka, a kefir jest wszędzie. I to, to mi imponuje, ale mniej więcej taka, takie coś by tutaj było. No a teraz musimy wypić, bo jeszcze stwierdziłem, że <clears throat> nagramy tutaj skład. Zacznijmy od pana Ajranu. Białko dwa przecinek jeden. Kalorie, no to wiadomo, trzydzieści cztery. To to najważniejsze w sumie, na co się patrzy, ponieważ resztę mam w dupie. A tutaj, o, kurwa, białka mamy trzy cztery w ke-, panu kefirku, kalorii pięćdziesiąt, czyli w sumie to, a sami sobie to cencie jak chcecie. Yy, Tutaj mamy trzy przecinek trzy białka, to jest mleko zsiadłe i kalorii to ma pięćdziesiąt tyle co kefirek. Yy, I na końcu maślaneczka, która, a, a, która ma tutaj białeczka najwięcej, bo trzy i pięć yy, grama na sto gram wszystko. No i ma też kalorii mniej od kefirku, czyli yy, no tak komu tam pasuje.